Cześć, z tej strony Hulaj Zbyszek. Dziś króciutki film, jak odblokować hulajnogę X-Rider F10 czy X-Rider F10 Pro. Aby zacząć i odblokować hulajnogę, najpierw musimy ją włączyć. Oczywiście, żeby ją odblokować, żeby była włączona, używamy karty NFC. Teraz dopiero możemy przejść do procedury odblokowywania. Użyjemy do tego dwóch klawiszy, włącznika i klaksonu. Przytrzymując te dwa klawisze, wchodzimy w menu, idziemy do P3, w którym ma być ustawienie jedyneczka. Kiedy jest 0, hulajnoga jest zablokowana. Kiedy jest 1, hulajnoga jest odblokowana. Wcześniejsze dwa ustawienia były od startu zerowego oraz tempomatu. Jeszcze raz wejdę w menu. Przechodzimy na P3. Tu jak jest 1, podwójnie naciskając klakson zatwierdzamy. I to cała procedura odblokowywania hulajnogi X-Rider F10 lub X-Rider F10 Pro. Pamiętajmy, że przepisy ograniczają prędkość hulajnogi elektrycznej w Polsce do 20 km na godzinę, więc po tym zabiegu używajmy hulajnogi z głową i rozsądkiem. A z maksymalną prędkością możemy jeździć po drogach niepublicznych. Oczywiście, jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę. I zapraszam wszystkich do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy Hulaj Zbyszek.